Dzień dobry, nazywam się Adam Kanik i witam Państwa w programie Spięcia. Dziś na kanapie Beskidzkiej T V gościmy pana prezydenta Bielska-Białej Jarosława Klimaszewskiego.
Witam pana redaktora i witam wszystkich widzów.
Witam serdecznie. Panie prezydencie, dzisiaj porozmawiamy o nadchodzącym referendum, o potencjalnej budowie spalarni w naszym mieście. No tak na początek, żeby troszeczkę podgrzać atmosferę, co pan czuje, kiedy nazywa się pana radnych nieudacznikami?
No, no cóż, uważam, że <laughs> nie czuję za dużo emocji, ponieważ w takiej dyskusji politycznej <clears throat> trzeba mieć troszkę grub, grubszą skórę, natomiast wszyscy powinniśmy uważać na, na słowa, które mogą kogoś y, urazić. No i cóż, no trzeba powiedzieć, że nie jest to miłe sformułowanie, natomiast y, najważniejsze jest to, że nie jest to prawda.
Mhm. No, ostatnio troszeczkę ciężko się ogląda sesję Rady Miejskiej. Jest dużo emocji, dużo dyskusji. Czy tak pana zdaniem powinna wyglądać polityka lokalna?
Zawsze wszyscy, którzy w niej uczestniczą, łącznie ze mną, są za nią odpowiedzialni. Także też, jeżeli pan to tak ocenia i pewnie mieszkańcy, którzy to oglądają, no to też można się uderzyć trochę we własne piersi. Ale na usprawiedliwienie dodam, że te granice nie są jednak przekraczane. Myślę, mimo tam paru słów, które mogą kogoś urazić. Oczywiście ich należy unikać. Natomiast no, jeżeli są naprawdę poważne sprawy, a takie bywają na sesji dosyć często, to też myślę, że wynika to z tego, że wszyscy są zaangażowani w tą rozmowę. Nie wszyscy mają ten sam pogląd, no i wyrażają to w różnych stanach emocjonalnych, natomiast myślę, że to jest na ogół wyjątek od reguły niż reguła.
Mhm. No, można też to troszeczkę usprawiedliwić być może nadchodzącymi wyborami, prawda?
Nie wiem, czy to jest usprawiedliwienie, ale zapewne jest to powód, bo tutaj w zasadzie, ponieważ wiemy, że na jesień będą wybory parlamentarne, ale też zaraz po tych wyborach będą samorządowe.
Mhm.
One jedne na drugie mają swój wpływ i to też zawsze ma jakieś znaczenie. Tym bardziej, że porównując, ta kadencja już jest ponad cztery lata samorządowa, rzeczywiście w ostatnim czasie ta dyskusja jest bardziej gorąca.
Mhm. To jest pana pierwsza kadencja. Jak pan myśli? No, ma pan rozeznanie już na pewno na naszej scenie politycznej tutaj i to nie od dzisiaj. Natomiast jak pan myśli, w nadchodzących wyborach, kto będzie najpoważniejszym kandydatem, kontrkandydatem Jarosława Klimaszewskiego?
Mówimy o samorządowych?
Tak.
Oj, szczerze mówiąc, to aż tak do przodu nie myślę, bo to z tego co wiemy, ponad rok przed nami, przez ten czas może się wiele wydarzyć. Najprawdopodobniej będę kandydował, najprawdopodobniej będą jacyś kontrkandydaci.
Taka, ten plebiscyt, kto będzie kandydował, jeszcze tak naprawdę nie ruszył, trudno mi powiedzieć, natomiast należy się spodziewać, że ugrupowania, które są w Radzie i, i partie polityczne w różnej konstelacji będą tych kandydatów wystawiać bardzo dobrze, bo mieszkańcy muszą mieć wybór i na koniec to oni zdecydują, tak? Każdy wyrok, każdy z tych kandydatów musi przyjąć, tak było we wszystkich poprzednich wyborach, tak będzie w kolejnych. Ja każdego kandydata, czy kontrkandydata, konkurenta będę traktował poważnie, bo tak chyba należy robić. A ja będę oceniany, przecież ta kadencja trwa dłużej niż zakładano, bo została, nie dość, że to jest pierwsza kadencja, która trwa pięć lat, no to jeszcze przedłużono ustawą o kolejne pół roku, także no będzie mnie z czego rozliczać, ale myślę, że racjonalnie, obiektywnie patrząc, wiele udało się zrobić.
Przedłużona, tak.
Jak zawsze nie wszystko, tym bardziej, że przypomnę, że to była, jeszcze trwa, to jest kadencja najtrudniejsza w historii samorządu, też dla, dla, dla rządu pewnie. Najpierw pandemia, potem wojna w Ukrainie, także to na pewno miało wpływ na to, że nie wszystko może poszło tak, jak planowaliśmy, ale mieszkańcy Bielska-Białej jak dotychczas zawsze wybierali najmądrzej i wierzę, że tak będzie też tym razem. Ale poczekajmy, jeszcze jest trochę czasu, przed nami wybory parlamentarne, tutaj pewnie będzie skupienie wszystkich na tych wyborach, moje również, bo przecież startowałem z konkretnej partii i tą partię w tych wyborach, jak tylko zostaną ogłoszone, będę tą partię wspierał.
Mhm. No, zanim wybory mamy tutaj też poważne głosowanie. Miasto żyje referendum, które odbędzie się szesnastego kwietnia. Kto tak naprawdę chciał tego referendum? Bo opozycja przypisuje pomysł sobie, mówi, że wręcz klub radnych Klima, Jarosława Klimaszewskiego ukradł pomysł.
Znaczy, z tego, co się <laughs> orientuję, orientuję się dosyć dobrze, to wszyscy radni chcieli referendum. I tutaj też ja, tym samym mój klub też mówiliśmy o to referendum. Różnice zdań dotyczyły terminów, kiedy ono ma być. Co zaskakujące, ci, którzy chcieli jak najszybciej tego referendum, czyli praktycznie wszyscy poza moim klubem, no w, na sesji, gdzie uchwalano to referendum, byli przeciw. To jest dla mnie niezrozumiałe, ale takie jest prawo. Radni decydują zgodnie z własnym oceną sytuacji i sumieniem. Ja rozumiem, bo to była dyskusja, że te kluby opozycyjne, nazwijmy to, nie chciały większej ilości pytań, no ale większość radzie zdecydowała, że będzie ich więcej. Ja na ich miejscu bym powiedział, że no nie podoba nam się, bo mają przecież prawo do takiej oceny, że są dodatkowe pytania, ale nigdy bym nie był przeciw referendum, bo teraz wygląda to dosyć dziwnie, że ci, którzy parli do tego referendum, żeby było szybciej, bo ja to zobowiązanie podjąłem już bardzo dawno, że będzie referendum i ono wchodzi w życie, a tutaj byli przeciw, trochę zastanawiające. Być może właśnie to, o czym pan redaktor mówił, emocje tej sesji spowodowały, że podeszli tak, ale to jest ich odpowiedzialność, a też nie śmiałbym oceniać głosowania radnych, którzy mają mandat swój własny i mają prawo głosować, jak uważają.
No niektórzy twierdzą, że przynajmniej trzy lata za późno.
A dlaczego?
Referendum. No wtedy zaczęło się mówić tak naprawdę o spalarni głośno, tak? dwa tysiące dwudziesty rok.
No tak, ale to chyba lepiej najpierw porozmawiać, poinformować. Jest, było mnóstwo spotkań, kilkanaście z mieszkańcami, były akcje informacyjne, edukacyjne. Był przecież sondaż, była w międzyczasie petycja trzech tysięcy mieszkańców właśnie za, za tym, żeby taka instalacja powstała. Trzy lata tak naprawdę dyskutowaliśmy i myślę, że lepiej robić referendum poprzedzone dyskusją niż w wypadku, kiedy tych informacji jest za mało do podjęcia decyzji. To jest złożona sprawa. W wypadku dwóch pozostałych pytań to jest <clears throat> prostsze do przekazania i, i wyjaśnienia. I nie zgadzam się po prostu z tym poglądem, że to referendum jest za późno. Myślę, że jest w sam raz. Oczywiście trzeba powiedzieć jasno, że ta wersja, którą ja przedstawiałem, żeby najpierw poczekać na decyzję środowiskową, zmieniłem tutaj zdanie i zachęciłem do tego radnych z tego powodu, że też zawsze celem było, aby pozyskać środki zewnętrzne, nie, nie pokrywać tej inwestycji, jeżeli ona oczywiście dojdzie do skutku z budżetu gminy i przyszedł ten czas, że te środki są i trzeba podejmować decyzje, podpisywać dokumenty. Gdybym to robił przed referendum, byłbym nie w porządku wobec mieszkańców, którym to referendum gwarantowałem.
No tak, natomiast no, tak jak pan zresztą powiedział, jakieś działania były podjęte, e, pieniądze były wydatkowane.
Mhm. Mhm.
Jeśli teraz referendum wyjdzie na nie przeciwko spalarni, czy pomysł zostanie tak po prostu porzucony?
Mhm. Jeżeli referendum będzie ważne i mieszkańcy powiedzą mi nie, nam, tym, którzy organizujemy całe to przedsięwzięcie, no to tutaj nie ma wyjścia. No, głos mieszkańców jest dla mnie i myślę dla, dla radnych również yy, najważniejszy. No ale yy, poczekajmy yy, z tym werdyktem, jeżeli będzie ważne referendum, trzeba się będzie pogodzić.
Kiedy będzie ważne? Ile, ile osób musi uczestniczyć?
No trzydzieści procent uprawnionych do głosowania, to w naszym mieście jest około trzydzieści dziewięć tysięcy osób. Wtedy będzie ważne.
Mhm. Miasto będzie też prowadzić działania zachęcające do udziału, prawda?
Zachęcające do udziału od momentu ogłoszenia Referendum miasto nie może, ani nie może też finansować działań, które by agitowały w którąś ze stron, łącznie ze mną też, więc w tej chwili zachęcam do referendum wszystkich Państwa, którzy nas oglądają szesnastego kwietnia i już siedemnastego będzie marca pełne obwieszczenie, będzie nabór do komisji wyborczych.
Mhm.
To jest tak naprawdę takie samo przedsięwzięcie jak wybory, te same komisje też, bo może dla kogoś to jest ważne, te same wynagrodzenia, co przy wyborach, czy diety dla członków komisji. No i akcja informacyjna i zachęcająca do głosowania rusza w tym tygodniu.
Czyli przychodzimy do szkoły pobliskiej, tak, tak jak przy wyborach.
Tak jak byliśmy w ostatnich wyborach, tak.
Mhm, rozumiem. Jak gdyby przyjąć taką tezę, że jednak większość opowie się za budową spalarni, no bo to jest najważniejsze pytanie w tym referendum, prawda?
Mhm.
Jakie realne korzyści mieszkańcy mieliby z tej spalarni? Bo przecież wysypisko w Lipniku nie zniknie.
Nie zniknie, natomiast ilość strumienia odpadów z dwóch powodów, i ze względu na ewentualną spalarnię, i ze względu na to, że też wypowiedzieliśmy umowę okolicznym gminom, oczywiście to potrwa na odpady zielone, bo to jest główno, główne źródło tych uciążliwości, bo przecież wiemy, że taka, takie, takie, takie przedsiębiorstwo jak Zakład Gospodarki Odpadami, no czasami, zwłaszcza w tym spietrzeniu letnim, tam są odory, które są uciążliwe dla mieszkańców, więc też ta spalarnia ewentualnie, jeżeli powstanie, bo muszę bardzo tutaj uważać, panie redaktorze, żebym nie był posądzany o agitowanie, tutaj ten problem zmniejszy. Poza tym przede wszystkim, i nie chciałbym, żeby pan redaktor, bo moje zdanie jest znane jeszcze sprzed ogłoszenia referendum, żeby mnie tutaj pan dyrektor <laughs> za bardzo dociskał, bo nie chciałbym złamać reguł, które obowiązują. Przede wszystkim zahamować to, to jest pewne, zahamuje wzrost opłaty śmieciowej. Tak? W tej chwili mogę tylko dodać te odpady, z którymi nic już się nie da zrobić, bo tylko takie tam po całym procesie recyklingu mogą być przetwarzane w prąd i energię. Wozimy chociażby do Konina.
Mhm.
No to sam transport, jakie to są koszty, których w tym momencie nie będzie.
Wtedy będą przywozić do nas również, tak? Bo to nie będzie tylko Bielsko. Jak pan się odniesie do zarzutu, który usłyszałem niedawno, cytuję tutaj, zasmrodzimy Bielsko śmieciami z całego Śląska.
No to jest oczywista nieprawda. Ta instalacja jest przewidziana wyłącznie dla aglomeracji beskidzkiej, czyli czterech, czterech powiatów. Zresztą więcej też ta instalacja nie przerobi, bo jest planowana na sto tysięcy ton. Więc jest to no, z tych, które są w kraju najmniejsze.
Dobrze. Kończymy wątek spalarni, żeby, tak jak pan powiedział, nie agitować.
Ale agitujemy za tym, bardzo proszę wszystkich, którzy nas oglądają, żeby wykorzystali pierwsze w historii naszego miasta referendum i uczestniczyli w nim. Serdecznie zachęcam.
Jaka liczba uczestników zadowoli ratusz?
No każda, no bo tutaj to mieszkańcy decydują, czy pójdą, czy nie pójdą. Od tego zależy, czy będzie ważne, czy nieważne. Jeżeli będzie ważne, no to będzie wiążące. Jeżeli będzie nieważne, no to trzeba to odebrać tak, jak myślę, przewidział ustawodawca, że brak ważności referendum wskazuje na to, że mieszkańcy pozostawiają decyzję legalnie wybranym demokratycznym władzom samorządowym i tak do tego będę podchodził.
Mhm. Rozumiem. Czyli nawet, nawet jeśli nie osiągniemy kworum, ale większość będzie na nie, no to wtedy decyduje władza, tak?
Tak to jest wiadome, wiadome od początku.
Mhm.
No bo proszę sobie wyobrazić, oczywiście w tej chwili tą liczbę zaniżam celowo, że w stu siedemdziesięciotysięcznym, a według mnie o wiele więcej jest mieszkańców, tylko nie są zameldowani. Tysiąc osób zdecyduje za resztę. Stąd też jest ten próg, który ustawodawca stwierdził i, i wpisał do ustawy właśnie po to.
Mhm. A co z innymi pytaniami? Jeśli e, okaże się, że większość bielszczan jest za e, finansowaniem in-vitro, to miasto zacznie to robić?
Tak, to będzie silne wskazanie. Wtedy określimy, jeżeli to dojdzie do skutku, ilu parom, to Rada Miejska przecież będzie budżet, będziemy pomagać, ale poczekajmy na to referendum, na jego wyniki i wtedy będziemy decydować zgodnie z tym samym kluczem, tak, niezależnie od pytania, bo taki nacisk kładziemy na to pytanie dotyczące zakładu przetwarzania termicznego odpadów, spalarni, bo to też zostało dodane na sesji na wniosek mieszkańców, że jeżeli tego słowa spalarnia tam nie będzie, to wprowadzamy w jakiś sposób w błąd mieszkańców.
Tak.
To zostało przyjęte przez, przez radnych i przeze mnie. Także taka jest poprawka, ale te inne tematy dla niektórych są nawet ważniejsze, bo mam takie głosy, że ktoś, kto już ma swoje zdanie wypracowane na temat spalarni, chciałby jeszcze dodatkowe pytania. Zresztą wydaje się to logiczne, skoro mamy pierwsze w historii miasta referendum, dlaczego nie pytać mieszkańców? Ja myślę, że tego nigdy, nigdy za wiele i tak też zgodziła się większość w Radzie ze mną.
A jeśli chodzi o trzecie pytanie, bo tutaj mamy najmniej konkretów, prawda? O co tak naprawdę chodzi?
Też już myślę, od pojutrze będą wizualizacje, które to, które to przedstawią. Chodzi o to, żeby na odcinku, mówimy o ulicy trzeciego Maja oczywiście, od ulicy Wałowej, czyli ten wjazd Wałową w tej koncepcji by pozostał, do ulicy Władysława Sikorskiego, czyli w okolicach Placu Żwirki i Wigury. Docelowo z czterech pasów pozostawić dwa dla komunikacji miejskiej, taksówek, mieszkańców i służb miejskich, oczywiście rowerów, a cały ruch puścić innymi rozwiązaniami. To, proszę?
Tunelu nie będzie. Tunel się nie zmieści.
Znaczy technicznie on jest wykonalny, ale generalnie podraża, bo istotą tunelu było to, aby właśnie podejść do tego przyszłościowo, bo tu mówimy o kierunku, to dziesięć lat taka jest perspektywa, to, to obojętnie już kto tu będzie prezydentem i, i Radą Miejską, ten kierunek trzeba wytyczyć. Tendencja we wszystkich miastach europejskich przy tym nagromadzeniu samochodów jest, ten, tą tendencją jest wyprowadzanie tego ruchu z centrów. Oczywiście tego nie można zrobić rewolucyjnie, tylko ewolucyjnie. I ta propozycja jest związana, to będzie w tych wizualizacjach już niedługo pokazane, myślę, że miesiąc czasu to jest mm, całkiem długo, żeby to mieszkańcom przedstawić. Przy założeniu ulicy Nowopiekarskiej, na którą mamy już, kolokwialnie mówiąc, zabukowane środki, chociaż trzeba się spieszyć, bo tam z kolei czas przez te wszystkie opóźnienia ze środkami unijnymi będzie trudny, ale wracając do meritum, to będzie obwodnica śródmiejska miasta, która odciąży od ulicy Warszawskiej do Krakowskiej cały, cały ten obszar. Przy zachowaniu przejezdności w poprzek trzeciego maja, wydaje się, że to jest takie przywrócenie do tego, co widzimy nawet na tych zabytkowych rycinach, że to była praktycznie aleja spacerowa, a według wszystkich tych badań urbanistycznych, które przecież prowadzimy, bo cały czas chcemy rozwijać to miasto, a nie odwrotnie, to nie rzeka Biała dzieli nasze miasto na pół i robi barierę, tylko ulica trzeciego maja. I to jest wyjście naprzeciw tym, tym oczekiwaniom tak naprawdę, bo te pytania nie wynikają z tego, że ktoś sobie usiadł przy biurku w gabinecie, <laughs> na przykład ja, i wymyślił sobie te pytania. To są te z rozmów z mieszkańców przez te cztery lata. Także warto pytać, będziemy się wsłuchiwać w ten głos. Oczywiście nieco inaczej, jeżeli w zależności od tego, jaki będzie werdykt i w zależności od tego, czy referendum będzie ważne.
Ale gotowej koncepcji jeszcze nie ma zamknięcia ulicy trzeciego Maja.
Nie, to jest, to jest pytanie kierunkowe. Ta koncepcja nawet jest, ona, ona będzie pokazana, tylko zamiast ten tunel, przecież znany wszystkim, będzie puszczone to górą, a ruch rozprowadzimy przez właśnie obwodnicę śródmiejską i nowe rozwiązania komunikacyjne, przy założeniu również. I tutaj też mamy wpisane te środki, trwają cały czas rozmowy z P K P, Centrum Przesiadkowym Po drugiej stronie torów, jakby po drugiej stronie obecnego dworca zabytkowego, bo on jest tak piękny, że tam wiadomo, nic nie będziemy przecież zmieniać, gdzie jest planowany parking na dwa i pół tysiąca samochodów, bo nie można zamknąć ruchu bez dania możliwości zaparkowania w odległości przyjętej w Unii Europejskiej, że do pięciuset metrów można dojść w każdy punkt.
Mhm. Mhm. I wtedy spacerkiem po sprawunki na miasto.
Dokładnie. To jest tak, że jak się rozmawia z mieszkańcami, większość naszych mieszkańców rozumie to, że ten ruch trzeba wyprowadzać, ale z drugiej strony, jak już patrzymy tak nie z punktu widzenia miasta, tylko prywatnie, no to jest duża część osób, które cały czas by chciały podjechać do sklepu samochodem pod ladę, co nie zawsze jest możliwe.
Mhm. Czyli Bielsko-Biała będzie do tego dążyć, żeby mieć taką piotrkowską jak w Łodzi na przykład, albo krakowskie przedmieście w Warszawie, tak?
Nowy Świat w Warszawie.
Nowy świat.
Tak, to, to jest takie pokrewne rozwiązanie.
Mhm. Mhm. E, jeśli jeszcze chodzi o, o zasady referendum, no wiemy już, ile osób musi uczestniczyć.
Mhm.
Jak to będzie się odbywać od strony technicznej? Kto będzie liczył głosy i tak dalej.
Yy, oczywiście jak zawsze, jak w wyborach, będą, głosy będą liczyć mieszkańcy, czyli ci, którzy zgłoszą się do komisji wyborczych. W tej chwili już po wieszczeniu i już nawet nabór, yy, nabór trwa. Komisje będą otwarte w niedzielę szesnastego od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej, gdzie będą karty do głosowania. To się odbywa dokładnie, myślę, bo mieszkańcy przecież uczestniczą z wysoką frekwencją w naszym mieście w wyborach samorządowych czy, czy w wyborach parlamentarnych. Dokładnie tak samo, tylko będzie jedna karta do głosowania, nie będzie wielkiej ilości list, tylko właśnie te pytania referendalne. Także wydaje się, że z punktu widzenia mieszkańca jest to bardzo proste.
Mhm. Czy jest jeszcze coś, co chciałby pan przekazać bielszczanom, korzystając z okazji?
Jeszcze raz zachęcić do, do uczestnictwa w referendum, a zawsze, jak tylko mam okazję, to dziękuję za podatki, bo z nich wszystko, co w tym mieście się dzieje, jest finansowane. Wprawdzie sytuacja nie jest najłatwiejsza, wiemy, jakie są problemy finansowe samorządów, ale mimo to wystarczy, bo to, że ja to powiem, no to <laughs> nie wiadomo, że zawsze człowiek się chce najlepiej zaprezentować, ale no liczne rankingi, które są przez instytuty czy instytucje obiektywne robią, wskazują na to, że jesteśmy w czołówce polskich miast, w wielu dziedzinach wyprzedzając miasta wojewódzkie. Myślę, że to oczywiście nie jest w tej kadencji, żeby była jasność, ale przez wiele poprzednich, ale fajnie, że kontynuujemy ten, tą tendencję, a nawet w wielu rankingach awansujemy, jeśli chodzi o, o ekologię przede wszystkim, jeśli chodzi o Jakby komfort życia, mimo tych trudnych czasów, w Bielsku-Białej cały czas żyje się nieźle.
Rankingi rankingami, ale czy mieszkańcy też tak panu mówią w prywatnych rozmowach?
Mówią różnie, bo przecież ja chodzę po mieście i się spotykam. No według mnie w większości są zadowoleni, a problemy staramy się rozwiązywać. Zachęcam wszystkich, bo, bo od początku kadencji działa chociażby portal Zapytaj Prezydenta, gdzie bardzo często mieszkańcy z tego korzystają. I myślę, że też w tej kadencji jest szczególna otwartość na mieszkańców i nie ma problemu. Mieszkańcy, którzy mają jakieś zastrzeżenia, a mają, bo przecież to nie jest tak, że wszystko jest idealnie i nigdy tak nie będzie, mają na pewno fora, gdzie się mogą wypowiedzieć, zainterweniować i zawsze dostają odpowiedź, niezależnie od tego, czy ona jest super satysfakcjonująca, czy nie, ale każdy jest traktowany poważnie.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był prezydent Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski.
Dziękuję, życzę wszystkim zdrowia i optymizmu.